Jeziorsko jest największym sztucznym zbiornikiem w centralnej Polsce i powoli coraz bardziej popularnym. Turyści kąpali się jednak na własną odpowiedzialność, bo ratownicy byli tylko podczas zawodów i w nielicznych ośrodkach. Dopiero kiedy doszło do tragedii, pojawiali się strażacy.
Te działania straży polegały głównie na tym, że no niestety, ale wyciągaliśmy już topielców. Myślę, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, które mogło spotkać użytkowników Jeziorska, że to jeziorsko w tym sezonie wakacyjnym będzie zabezpieczone medycznie i nie będziemy zajmowali się wyciąganiem topielców, ale jeszcze będziemy mogli uratować zapewne niejedno istnienie.
Chodzi o to, że od piętnastego czerwca do piętnastego września nad bezpieczeństwem amatorów pływania i sportów wodnych czuwać będą ratownicy medyczni. Dysponują jedną z najnowocześniejszych łodzi patrolowych w Polsce. dwieście dwadzieścia pięć koni mechanicznych pozwala szybko dotrzeć do tonącego człowieka. Najważniejsze jest jednak wyposażenie łodzi.
Karetka posiada, czy ten ambulans wodny posiada respirator, defibrylator, możliwość monitorowania, pomiaru ciśnienia, pomiaru stężenia dwutlenku węgla. Także jest to pełno, pełnoprofilowa reanimacyjna karetka na wodzie.
Samo wyposażenie jednak nie wystarczy. Potrzebni są przeszkoleni ratownicy medyczni. W wodnym ambulansie na Jeziorsku dyżurować będzie dwuosobowa załoga.
Oboje ratowników medycznych, którzy mają uprawnienia do prowadzenia takiej łodzi. Czyli nie będzie rozgraniczonego, kto co robi, tylko wszyscy mają takie uprawnienia, że mogą robić wszystko. Czyli jeżeli ja zajmę się poszkodowanym, to druga osoba może wsiąść za stery łódki i dopłynąć do brzegu.
Ratownicy medyczni przed rozpoczęciem dyżurów ćwiczyli ze strażakami ze Zduńskiej Woli. Chodziło o wypracowanie odpowiednich procedur działania przy wyławianiu osoby poszkodowanej i przekazywaniu ratownikom medycznym.
Dzisiaj korzystaliśmy chociażby z desek pływających, a więc podbierania osób poszkodowanych z wody, odpowiednie zapięcia, mocowania, że tak powiem narożno i przekazywania ich już do tak wyspecjalizowanej łodzi ratunkowej, którą dysponuje zespół Falcka.
Między innymi okazało się, że trzeba będzie zmienić pasy przytrzymujące poszkodowaną osobę na desce. Te, które są teraz, są śliskie i trudno je zapiąć w wodzie. Takie drobiazgi mogą mieć wpływ na czas trwania akcji ratunkowej.
Chcemy przed rozpoczęciem dyżuru wyeliminować wszelkiego rodzaju mankamenty, które mogą wystąpić i które w takich ćwiczeniach właśnie wyłapujemy. Po wspólnej dyskusji, przeanalizowaniu tego materiału, bo nagrywamy również te ćwiczenia, po przeanalizowaniu tych wszystkich zdarzeń, które tutaj są, mamy nadzieję, że rozpoczniemy dyżur już w pełni przygotowani do takich działań.
Ratowników medycznych można będzie wezwać, wybierając numer dziewięćset osiemdziesiąt cztery bezpośrednio na łódź. Ważne jest również, by świadkowie podawali punkty orientacyjne, według których ambulans dotrze do poszkodowanego. Najważniejsze jest jednak zachowanie zdrowego rozsądku nad wodą, żeby interwencja ratowników w ogóle nie była potrzebna.